Cześć, witajcie na moim kanale NX Arcade z tej strony. Po dłuższej przerwie wracam na nagrywanie. Będą się coraz częściej pojawiać jakiekolwiek filmiki na moim kanale. A dzisiaj jest wiekopomna chwila, że tak powiem. A zakupiłem oto ten komputer, który leży przed Wami. Jest to Amiga 1200. Amiga jest rozkręcona, bo wybielałem klawiaturę. Już jest wybielona, obudowa też już jest wybielona i powoli skręcam to w całość. Jeszcze czekam na kondensatory do niej, będę też wymieniał kondensatory. Jak na razie przejrzałem całą Amigę, wszystko jest w porządku. Była trochę brudna, ale to normalne, bo Amigę jak kupowałem, ona była zamknięta od tamtego momentu, w ogóle nie otwierana. Dodatkowo przyjechała do mnie nowa folia klawiatury. Tutaj jest oryginał. To są ścieżki, będę je regenerował. Tu się mi już udało. Tu jeszcze jest problem, bo coś musiało zostać na niej wylane, bo ścieżki praktycznie same odchodziły. Dlatego na razie nie będę się tym bawił. A przyjechała nowa folia. Nowica, jest to zamiennik. Tak widzicie, kuwerty. To nasza rodzima chyba firma, Towarzystwo Elektrotechnologiczne, spółka z o.o. Także jest to do Amigi 1200 56C774A. Tu tak samo w oryginale mamy, tylko tu już Mitsumi 56C774A. 2 cm chyba, czy 20 cm to powinno być, 20 cm to jest. Wszystko się zgadza, otwory się zgadzają. Zakupiłem to u pana Jacka na Allegro. Bardzo, bardzo porządny człowiek. Zamówiłem to wieczorkiem, został wysłany, także 2 dni i taśma już jest u mnie. Cenowo też jest lepiej niż na przykład u Architeka, ale to jest ta sama folia. Dlatego chcecie zaoszczędzić, zawsze sprawdzajcie ceny. Jeszcze parę rzeczy zamówiłem do tej Amigi, ale to już będziemy jeszcze sobie do niej wracać. Ja zakupiłem model 2B, rewizja 2B dokładnie. Także już się bardzo cieszę, że mam wszystkie Amigi, jakie chciałem, czyli 500, 600, 1200 w kolekcji, chociaż tej nie planowałem do końca, bo ceny są jakie są, ale w końcu się zdecydowałem. Także zakupiłem sobie oto ten sprzęt, będę to składał w całość. Jeszcze rzucę na koniec parę zdjęć przed i po. Tam dużo ich nie mam, bo zacząłem się od razu, zabrałem się za to od razu za czyszczenie, za wybieranie, żeby mieć to już z głowy. Tak mówię, jeszcze kondensatory wymienię. Tu sprawdziłem, nic nie wylało, więc podłączę sobie, sprawdzę. Ja wcześniej podłączałem, sprawdzałem, wszystko działa.
Potestowałem ją trochę programami. Tu jeszcze coś wpadnie, a to będziemy też o tym mówić. Stacja dysków jest, ale stację dysków jeszcze muszę wyczyścić. Właśnie się zaraz będę za to zabierał, zanim sobie to wszystko skręcę, dlatego chciałem Wam pokazać, co dzisiaj do mnie przyjechało. Komputer kupiłem tydzień temu. Od tamtej pory sobie powoli, bo mam urlop. Już się co prawda kończy, ale już powoli kończymy tą Amigę. Jeszcze mówię, kondensatory sobie zakupię, wymienię i już będę happy, bo mam nowy zasilacz. Kto nie widział, to zapraszam na filmik, jak stworzyłem sobie nowy zasilacz z nową obudową wydrukowaną na drukarce 3D. Tu jeszcze jest takie info, jakby ktoś chciał, by był zainteresowany zakupem Amigi 1200, CD32, Amigi 500. Zapraszam do kontaktu, gdyż kolega, od którego odkupowałem, ma kilka Amig do sprzedania. Zbierał to, ale przyszedł czas na, że tak powiem, pożegnanie się, żeby trafiła też w inne ręce. Jakbyście byli zainteresowani, proszę ewentualnie kontakt na maila, ewentualnie pod postem. Ja się odezwę, pod filmem, przepraszam, zostawić jakiś ślad. Także jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam. I co? Będziemy kończyć. Filmy się będą coraz częściej pojawiać. Na pewno będzie dużo teraz z Amigi ogólnie, bo chcę się po prostu zająć tą Amigą w końcu. Moją 600 mam troszeczkę rozbudowaną, to też ten model też rozbudujemy, zobaczymy, czy to pójdzie tylko fast, czy to jakaś karta turbo. No zobaczymy. Także tym akcentem kończę. I będziemy się teraz widzieć coraz częściej. Może jeszcze jakiś w sobotę pójdzie live z tej Amigi. Także zapraszam. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. NXArcade.pl. Hej!